Give me my space back, you gotta just. Everything comes down to memories of I kept it in, but now I'm letting you. I let you.
Witam pięknie i serdecznie w nowym poradniku Gimpa, moim pierwszym oczywiście. W tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak przerobić postać na postać zombiego. Do tego będzie nam potrzebne zdjęcie z en face, czyli od przodu kolegów, czy z internetu jakiejś gwiazdy, albo siebie. Najlepiej, no będzie najlepiej, żeby beka była na Facebooku czy gdzieś. Jak widać, najlepiej, żeby właśnie było takie wściekłe zdjęcie, bo to zawsze jest jakiś efekt, gdy się tą krew doda i tak dalej. I tło. Tło. Dlaczego tło? Ponieważ żeby nie było widać pokoju. No to trochę dziwnie będzie wyglądało. A zresztą pokażę wam, jak to, jak będzie to wyglądało. Widać różnicę, prawda? Dużą różnicę. A te właśnie ściany tutaj nie pasują do naszego zombiaka. No to zaczynamy. Odpalamy Gimpa. Chwilę poczekamy. Musi trochę pomyśleć. Nawet szybko załączył. No i otwieramy klawiszem kontrol O naszą postać. Na start wchodzimy w zakładkę kolory i w jasność i kontrast. Tutaj ustawimy sobie, o kurde, na dziesięć, a kontrast na piętnaście. Widać już, że obraz przy-, przyciemniał. Następnym krokiem będzie utworzenie nowej warstwy. Nazwę dajemy jaką chcemy. Szerokość i wysokość to rozmiary muszą być naszej postaci i typ wypełnienia warstwy przezroczysta. Klikamy OK. Przechodzimy tutaj, gdzie mamy kolory. Klikamy na pasek. Tutaj wybieramy taki niebieski kolor, żeby wybrać taki błękitny, morski. O, coś w tym stylu. Wybieramy kubełek, zalewamy. Tryb zmieniamy na pokrywanie. Natomiast krycie zmienimy na siedemdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć niech będzie. Tworzymy kolejną warstwę. Opcje takie jak poprzednio, tylko że tym razem wybieramy kolor czarny. Po raz kolejny zalewamy. Tak samo przenikanie.
Pokrywanie. Przepraszam, pokrywanie. Tam jest podobna, y, podobny tryb, przenikanie i tak mi się to myli. O, przenikanie. Ale pokrywanie. Powtarzam, pokrywanie to ma być. Dajemy siedemdziesiąt pięć. O, i kolejna warstwa. Takie same opcje. Po raz kolejny zalewamy. I tryb tym razem dajemy na kolor. Krycie zmieniamy na pięćdziesiąt. Dobra. Widać, że już taki mrocni... Mro... Puh, Boże! Mroczniejszy klimat się zrobił tym zdjęciem. Natomiast pod koniec to się tak rozjaśni, żeby cokolwiek było widać. No to tworzymy kolejną warstwę. Zmienimy sobie naz nazwę, żeby było wiadomo, o co chodzi, na przykład twarz. Dalej tryb, typ to będzie przezroczysta. Wybieramy narzędzie pędzel i zmieniamy kolor na krwisty. O, dobra. Chociaż coś jakiś lepszy będzie. Dobra, niech taki zostanie. Rodzaj pędzla wybiorę sobie. Mały wybór wam powiem. A niech będzie. Albo nie, niech będzie ten. O, potem fajniej wygląda. Rozmiar pędzla sobie powiększymy. No nie aż tak. Też nie tak. O, dobra. No i klikamy. Klik, klik. A, wróć. Warst- tryb warstwy zmieniamy na mnożenie. No i rozsiewamy po naszej postaci. Shiftem, jak przytrzymamy, będzie tak się rozchodziło. Więc polecam. Magda Gessler. Tyk, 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 tyk. Tutaj trzeba troszkę dokładności, żeby to jakoś wyszło. A ja czasu w poradniku nie mam niestety. Dobra. Jak już zrobimy, krycie zmniejszymy sobie. O, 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 dobra. Kolejna warstwa. No i to samo robimy.
Teraz sobie tutaj damy. O, tak, o. Tak, tak. Tyk, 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 tyk. Troszkę mi tutaj zjechało. O. Dobra. Wr, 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 chociaż... Nie, będzie dobrze. Będzie dobrze, ludzie. Dam radę. Będzie dobrze. No i krycie zmniejszam. No patrzcie, zapominam o trybie. Mnożenie. O! Później jak to się rozjaśni, to będzie widać efekt. Tworzymy nową warstwę. Tylko że tutaj wpiszę sobie ubrania. Dobra, nie ubrania, tylko ubranie. Tutaj mam tylko koszulkę. No to robimy to co przed chwilą, tylko zwiększę sobie rozmiar. O, tyk, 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 tyk. Dobra. Kryć. Mnożenie. Ludzie, przypominajcie mi. Mnożenie. No, na fulla. Mnożenie, kurde, zapamiętaj. Mnożenie. No to tworzymy kolejną warstwę. Tutaj sobie zmienimy nazwę na oczy. Niemiecka klawiatura. Oczy. Oczywiście nie u mnie, tylko yy, programisty mi się zmienił. Powiększamy sobie kontrolem i gałką od myszki albo yy, lupą. Wybierzemy sobie taki o pędzelek i zmniejszymy oczywiście rozmiar. O, tylko kolor trzeba przyciemnić. O, dobra. Tik, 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 tik. Za mały. Rozmiar do dwudziestu damy. Ważne jest, żeby dookoła naszego koloru było właśnie takie ciemne obramowanie. Drugie oko. Oki. I jasność minimum, żeby to było widać. Rozmiar tak samo zmniejszamy. Bez przesady. Ha, spoko. O. Drugie oko to samo.
Pięknie. Tworzymy kolejną warstwę. Tym razem usta. I tak samo mnożenie. Patrzcie, tym razem nie zapomniałem. Mnożenie. Wbijamy do przodu. I, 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 i. Tutaj dobrze, tu, tu, dobra. Nie no, za ciemno. O, dobra. Ten poprzedni, jaki był. Tylko rozmiar. O. Malujemy, malujemy. Dobra, i teraz krycie zmniejszamy. O. Nie za jasno, nie za ciemno, żeby to było coś widać. W naszym przypadku widać. Jeszcze ten język nieszczęsny. On dziwnie wygląda. Zamaluję. O, pięknie, wszystko ładnie, wszystko pięknie. I czym teraz możemy się zająć? Cerą. Tak jest. Rozjaśniamy ce- cerę. W tym przypadku tworzymy kolejną warstwę. Dużo już tego, nieprawdaż? Tym razem tryb zmieniamy na miękkie światło. Kolor biały. Pędzelek sobie powiększę. O, coś takiego. Tutaj. No, mam, dobra. I przejeżdżam sobie po całej skórze. Widać, jak to tak fajnie cera się zmienia. Jakby postać była blada. I o to chodzi, bo zombie jest blady, gdyż nie ma w sobie dopływu krwi. Okej. Dobra, pięknie. Ups, dobra. Mówię, żeby ta krew jakoś fajnie tak wyglądała, to trzeba się przyłożyć do tego. Ja w tym przypadku dużo czasu nie mam. Ale że wy tam możecie filmik sobie spauzować, to macie nawet całe dnie. To więc teraz wszystkie warstwy, które były przedtem, przesuwamy na samą górę. Znowu to samo, nie chcę się przenieść. O. Nie, to wyżej idzie. W takiej kolejności, jak było malowane. Oczy na samą górę i usta na samą górę. Dobra. Wszystko ładnie, wszystko pięknie.
No to możemy się zająć najpiękniejszą rzeczą pod słońcem, którą po prostu kocham. <clears throat> Sarkazm oczywiście. Zapisujemy nasze dzieło. Dam sobie, no nie wiem, już tak sobie oficjalnie zombie napiszę. Wyeksportuj. Jakość stówka. Tutaj plik, zamknij widok, porzuć zmiany i otwieramy zapisanego zombiaka. Wybieramy narzędzie za ścieżki. Ścieżki, tak jest, ścieżki. I cały kontur naszej postaci delikatnie zaznaczamy, żeby nie było widać wklejania. Wklejenia, przepraszam. Wiecie co, mi się tak wydaje, że ja sobie tutaj spauzuję. Tak jest, spauzuję. Wow, wróć, już za, za dużo tego zrobiłem. Spauzuję sobie i wrócę do was, jak już to skończę, bo to naprawdę jest... Znalazłem błąd, jaki zrobiłem. O ludu. O, dobra, widzicie? Dobra, to ja do was za chwileczkę wracam. Dobra, już jestem. Jak widać, cał-, całą postać obkrążyłem. Jeszcze tutaj muszę skończyć. O, dłuższymi liniami. O, no i dobra, jak już wszystko oznaczymy dookoła, klikamy prawym przyciskiem myszy, zaznaczenie ze ścieżki. Jak widać, yy, naszą postać tutaj przycięło. I po raz kolejny naciskamy prawym przyciskiem myszy, tym razem edycja i skopiuj. Otwieramy nasze tło. Tutaj się schowało, dobra. I wklejamy. Przeniesiemy to tak niżej. O, tutaj tak fajnie będzie wyglądało przy tym Bigmanie. A czemu nie? Troszkę tak bliżej dam. Fajnie to będzie tak przy Bigmanie wyglądało. I teraz wybieramy prostokącik. O, i tutaj musimy tak. O. O, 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 o.
Dam sobie wyżej, bo ja nie wiem, jaka tam wysokość jest. Edycja, skopiuj. Wracamy do wcześniejszego. kontrol V. A widzieliście? A widzieliście, że przycięło mi się? A czy wy to widzieli? Dobra. Trudno. W Paincie się skróci. <laughs> Albo narzędzia przekształcenia, skalowanie. Idziemy w szerokość. Przeskaluj. O, i jak pięknie, ładnie. Czy ja o czymś zapomniałem? Nie, nie myślę. No to jeszcze raz wyeksportuj jako zombie. Gotowe. Ja. Fajne pismo mam. Kurde. To, to, to. A w dupę się pocałować za przeproszenie. Mam klawiaturę trochę popsutą, bo ostatnio rozkręcałem lapka i uszkodziłem klawiaturę od tyłu. Porzuć zmiany, porzuć zmiany i oglądamy nasze dzieło. Jeżeli dobrze doradziłem, subskrybujcie, łapki w górę. Jeżeli lubicie hejtować, to w dół, nie zabraniam. I zapraszam do oglądania kolejnych poradników. Siema.
Never goes away. It never goes away. Get away from me! Give me my space back, you gotta just. Everything comes down to memories of.